Obserwujemy, drodzy Państwo, to co pan profesor Jackowski powiedział, olbrzymią grupę pacjentów. Naprawdę w mojej klinice, myślę u pana profesora to samo, szczególnie tak zwanych, podkreślam, nowotworów trudnych, tam gdzie diagnostyka nie jest prosta, wymaga całej rzeszy czasami badań. Mamy tam olbrzymie opóźnienia, ci pacjenci rzeczywiście nie trafiali w odpowiednim czasie, bagatelizowali te objawy i rzeczywiście takie nowotwory jak rak przełyku, jak rak trzustki, nowotwory żołądka, nowotwory wątroby, to jest rzeczywiście potężny problem i my musimy w najbliższym czasie się z nim zmierzyć. Podkreślam, potrzeby tutaj będą bardzo duże, a kadry stopniały.
Nic nie jest ważniejsze niż zdrowie Polek i Polaków. Bo jeżeli kraj ma rosnąć i się nie wyludniać, to między innymi chirurgia onkologiczna odgrywa w tym ogromną rolę, nie tylko sama, w połączeniu z profilaktyką, z wczesnym wykrywaniem, z mądrym leczeniem skojarzonym, z postępami chemio- i radioterapii, ale chirurgia to jest chirurgia.
Polski pacjent narzeka na system ochrony zdrowia w naszym kraju i ma podstawy. Niskie finansowanie, chaos organizacyjny i braki kadrowe. Pandemia jeszcze bardziej unaoczniła wszystkie niedociągnięcia systemowe, a przede wszystkim pokazała, jakie są braki kadrowe.